Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego. Projektem tej uchwały zajmowała się Komisja Zdrowia, Spraw Socjalnych i Rodziny. Bardzo proszę panią przewodniczącą Ewę Odulińską o przedstawienie opinii komisji.
Komisja jednogłośnie sześć głosów za pozytywnie zaopiniowała, zaopiniowała projekt wyżej wymienionej uchwały.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie programu? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. osiemnaście głosów za. Kto z Państwa jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Zero. Kto z Państwa się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.